Krótka prezentacja streamera ze wzmacniaczem, jest to model Wiim Amp. Tak to wygląda, niewielka, dość dobrze wyglądająca metalowa obudowa, brak wyświetlacza, urządzenie jest sterowane aplikacją oraz pilotem. Na pokładzie wzmacniacz klasy D o mocy dwa razy sześćdziesiąt watów na ośmiu ohmach, wejścia takie jak widzicie. Aplikacja sterująca zapewnia dość prostą instalację i sterowanie, ale jest kilka szczegółów, które można by w niej poprawić. Mamy tutaj przetwornik E S dziewięćdziesiąt osiemnaście K dwa M, nie najnowszy już model, wzmacniacz zbudowany na układzie T P A trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Krótka ocena. Jak na swoją cenę, która obecnie wynosi niecałe tysiąc siedemset złotych, wyposażenie jest bardzo dobre. Jeśli chodzi o brzmienie, to krótko mówiąc, nie jest to sprzęt dla wymagających. W zakresie częstotliwości gdzieś powyżej czterech kiloherców dźwięk traci nieco na wyrazistości, czegoś mu tam brakuje. Natomiast średnicę i niski zakres oceniłbym pozytywnie. Jeśli brać stosunek jakość-cena, to polecam, zwłaszcza dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę ze sprzętem Hifi. Dziękuję Jackowi za wypożyczenie sprzętu do testu, dziękuję za uwagę i do następnego razu.